Cześć! Zapewne żeście się zastanawiali, co dalej z Tour de Konstytucja. Co będziemy robić, czy w ogóle będziemy robić. A na ostatnim spotkaniu w Warszawie wszyscy mówili, chcemy robić. Okej, to wszystko jest do zrealizowania. Przede wszystkim wiele miejscowości, wiele osób czeka na to, żeby do nich przyjechać jeszcze, żeby ich odwiedzić, żeby Konstytucja także zawitała do ich wiosek, do ich miasteczek i miast oczywiście. Żeby tak się stało, musimy kupić sprzęt, oczywiście, że tak. Ten sprzęt, który jeździł przez dwa miesiące po Polsce, ten sprzęt, który nam pomoże po prostu funkcjonować w tej przestrzeni naszej obywatelskiej, żebyśmy mogli budować to, co rozpoczęliśmy budować. Teraz pełna mobilizacja. Kupujemy bus, który będzie nas przewoził. Kupujemy bus, żeby nie wynajmować, żeby nie tracić kasy po prostu na to niepotrzebnie, żeby te pieniądze, które mielibyśmy wpłacać na wynajem, można było między innymi przeznaczyć na takie materiały, jak choćby Konstytucja. Mam nadzieję, że się wszyscy do tego włączycie. Mam nadzieję, że dalej popłyniemy razem przez Polskę i przez Europę, bo jesteśmy Europejczykami i pojedziemy wszędzie tam, żeby wszędzie nas słyszeli i żeby wiedzieli, że Polacy nie gęsi i swój rozum mają, a my do takich osób należymy. Do zobaczenia na trasie, no i liczę na to, że ta złotówa od Was, od Was, od Was gdzieś tam wpadnie i uzbieramy taką kasiurę, która pomoże nam kupić ten sprzęcior. Na razie, cześć!